Dosyć daleko. Na czwartym miejscu galopuje Persei. Kolejny płot. I znowu Test skacze pierwszy, Alfa Prim tuż przy nim. Na trzecim miejscu Solej ze stratą na 10 długości. Stawka się bardzo mocno rozciągnęła. Ostatni galopuje Noridon. Konie za chwilę będą skakały kolejny płot. Wciąż pierwszy jest Test przed Alfa Primem. Zbliżył się do nich teraz wyraźnie Solej. No nie najlepiej teraz Solej skoczył, jeździec zachwiał się w siodle. Ale on poprawia na tych płaskich nawierzchniach. To był świetny biegacz w gonitwach płaskich. Na czwartym miejscu z niewielką stratą Persei. Teraz ta stawka się trochę grupuje, z wyjątkiem Noridona, który się mocno pogubił tuż po starcie i wciąż galopuje ostatni. Test pierwszy do Alfa Prima zbliżył się wyraźnie Solej. Persei czwarty, potem Laurelin w odstępie Noridon. Teraz za chwilę konie będą przed trybuną główną. Kolejny płot. Będzie jeszcze jedno kółeczko. Wciąż na czele Test, ale przewaga niewielka. Tempo chyba troszkę teraz siadło. Jeźdźcy bardziej pilnują uważnego skakania przez płoty niż napędzają tempo. Solej dołączył do prowadzącej dwójki, już bardzo wyraźnie jest na miejscu trzecim, bardzo blisko. I wciąż daleko w odstępie Noridon. Uwaga, teraz kolejny płot przed trybuną główną. Pierwszy skacze Test, Alfa Prim, Solej, Persei, Laurelin, teraz Noridon. I jeszcze jedno kółeczko. Teraz chyba tempo troszkę wzrosło, próbuje